Idziemy dalej. No nie. Na raz? Dobra. Trafiło tym razem. A jakieś plusiki do pancerza się przydadzą. Idziemy dalej. Naprawdę, jeżeli to jest misja poboczna, to ja po prostu nie wyobrażam sobie wątku fabularnego. Nie wyobrażam sobie tej serii. Ile ona będzie miała odcinków. Słabo wam te czary wychodzą. Może to nie są czary? Może ktoś będzie potrzebował te strzały. A jak nie, to ja wystrzelam. Co mi tam? Tam jakieś wyjście jest? Coś widzę na... Może błąd gry. Mam nadzieję, że nie będę musiał takiego kółka zrobić, żeby to po prostu tam dojść, bo to będzie bajka wtedy. O, jakieś wyjście. O, na szczęście nie wczytywanie. Dobra, takie pomieszczenie mi się nie podoba. Coś tu może być. Nie, nie, nic mnie tu nie chce zabić. Dziurka od klucza, którego... Dobra, mamy tu zagadkę. Zagadka, zagadka. Kolejna do rozwiązania. Mamy kluczyk i mamy zewnętrzny pierścień. On ma coś otworzyć. Może tak? Nie. Dobra, chyba cofniemy się do poprzedniej komnaty.
Może, może coś... Hmm. Albo coś przeoczyłem. Też się tak mogło zdarzyć. Na urnach nic nie ma. Tu nic nie widzę. Hmm, hmm, hmm. Nie, to jest jakieś dziwne. O. No tak, ale w sumie po co mi się tam cofać? Z jednej strony to mogę wyłączyć, ale w sumie nic mi to nie da. Chyba że podpowiedzi do tego były po prostu wcześniej. Ja oczywiście, jak zawsze, je przeoczyłem. Tu nic nie ma. Hmm. Ciężka rozkmina. Nie no, po prostu już pójdę się tego przy-, przyjrzę temu się jeszcze raz. Tu mnie nic na, na pewno nie chce zabić. Może te malowidła, tylko że na każdej ścianie jest, jest chyba to samo. Tu jest... Nawet nie widzę, co to jest. No tu jest wyraźnie, no ale co, co mi to daje? Nic. Dziura na klucz. Wewnętrzny, środkowy, zewnętrzny. Dobra, wezmę sobie, zmienię widok. Będzie mi prościej, dobra. Ten obrócę raz. Jest sowa. Znowu sowa. No nie, ja może chcę niedźwiedzia. Nine. Mamy chyba trzy do wyboru, tak? Sowa. Coś takiego. Otwórz umiejętności, aby zwiększyć poziom. To nie to. Awansuj. Jedziemy w zdrowie, a co? O, nawet dwa. Bronie jednoręczne. Nie, dwóch broni nie chcę.
Cofniemy się o jeden. Dobra, tego już nie będę dalej rozdawał, idziemy dalej. Muszę wiedzieć, jakim, jak ten shit ustawić. Tylko teraz nie ma tu żadnej podpowiedzi, ani na podłodze, ani nigdzie. Dobra, spróbujemy jeszcze jednej kombinacji. Sowa i niedźwiedź. Nie, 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 sowa miała być. Hm. Jednak mi się udało, bez, bez, bez podpowiedzi, bez niczego. Nie no, bo w sumie jeżeli mamy trzy symbole i każdy symbol ma możliwość jednokrotnego powtórzenia się, to nawet z prawdopodobieństwa można skorzystać. Coś takiego wymyślić. Więc spoko, nie było tak trudno. Chociaż musiałem się już dłużej zastanowić tym razem. Coś mamy? Nic nie mamy. U. To takie nietoperze latające to jest też super. To jest coś. U. Ojej, nie, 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 nie. No gdybym jeszcze wiedział. No i teraz znowu będę... Broń. Czego mam za dużo? Ciężar zero, no. To wezmę. To wyrzucę. To nic nie ma, jak że sobie... Żeby sobie tutaj ułatwić, to sobie przybliżę. Nie, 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 nie. Ej, co jest?
Ej, panie, ja nie chciałem. Ja rozumiem, że to było twoje, ale wiesz, spokojnie. Sie. Nawet nie jesteś... Trochę nie nadążam za tą grą. Przyznam szczerze. Smoczy kamień. Amulet się przyda. Hm, może bym sobie spróbował. Na F podłączyć, czasem użyć. W sumie. Nie głupi pomysł. No ale teraz co? Znowu mam trzysta trzynaście i muszę coś wyrzucić. Dobra, spadaj. Coś od niego wziąłem i zapomniałem, co miałem. Poznałem tajemnicę góry. Super. Mhm. Zabiłem jakiegoś truposza. Mam za niego dawny nordycki top... No. A, jeszcze amulet miałem co założyć. No tak, przypomniało mi się. Mhm. Pancerz sześć. Where is amulet? Dobra, jest. Amulet Zenitana. Czy jak mu się tam zwał? Chyba tutaj nie ma nic już ciekawszego. Te pazury smoka ja włożyłem w te drzwi, ale teraz nie wiem, czy... Aha, kolejna zagadka. Hmm, tylko że w tym momencie nie wiem, czy on go wziął z powrotem. Znaczy je. Go, je. Te pazury. Panna, złoto. Tych butów nie chcę. Jakieś kwiatki. Nie, ja tam zaskoczyłem, a tam... Nie, nic nie ma na szczęście, bo tak sobie schodzę, sobie zeskakuję. Magia bitewna rozwija się tylko w wyniku walk z odpowiednimi przeciwnikami.
Ekrany ładowania. Gdyby nie miały jakichś podpowiedzi, naprawdę byłyby nudne. No dobra, gdzie myśmy wyszli? Jakaś jaskinia, ale... Mogę w sumie zaryzykować zaskoczenie. A w sumie. Co mi tam? Najwyżej zginę. O. Nie, to było nisko. Hmm. Mamut. Dobra, ale gdzie ja się mam teraz dostać? Mapa. Nie, przeznaczenia, czarny głaz, rzeczna puszcza. Rzeczna puszcza była w... Nie w tę stronę. W tę? Nie. To w tę? Tak, tylko że fajnie, że on się obraca cały czas. Ja się obracam, a on nie pokazuje. O, w dobrą stronę. Nice. Wiecie, przyzwyczajenie z Gothica, że jak się obracałem i otwierałem mapę, to już mi się strzałka obracała i... Że tak powiem, wiedziałem, o co chodzi. Nie no dobra, ja myślę, że w tym momencie po prostu zakończę ten filmik i dojdę już sobie spokojnie do miasta, bo tego nie muszę pokazywać. E, dojdę sobie spokojnie do miasta i wtedy widzimy się już w kolejnym, pewnie jakieś zadanie, nie wiem, może fabularne zrobię, albo e, zobaczę, jak tam wyglądają te zadania poboczne jeszcze w samym, e, w samym mieście i wtedy e, zobaczę, ile w ogóle ten film, filmik trwa i wtedy się zobaczę, czy, czy będę pokazywał wszystkie poboczne, czy tylko główny wątek fabularny. No dobra, to dzięki i na razie.